Nie no, ja się spóźnię. Ja nie dam rady. Ja nie zdążę. Kochanie, co ty tak biegasz? Uspokój się. Widziałeś gdzieś moją niebieską teczkę? Tą z napisem Dorota. No nie mogę jej znaleźć, a bardzo ją dzisiaj potrzebuję. Hmm, gdzieś mi się chyba rzuciła, ale... Ojej, czy nie była czasem schowana w kanapie? Nie, no proszę cię, nawet tak nie żartuj. Tam były bardzo ważne dokumenty, które potrzebuję na spotkanie z kontrahentem dzisiaj. O nie, proszę, błagam, powiedz mi, że jej nie wyrzuciliśmy. Jest. Kochanie, czy to ta teczka? Uff, co ja bym bez ciebie zrobiła, mój wspaniały mężu? Gdzie ona była? Blanka musiała się nią bawić, była za jej zabawkami. Mam nadzieję, że nic tam nie wypadło. Nie, wygląda na to, że wszystko jest. Dziękuję ci bardzo. Teraz już mogę lecieć do pracy. Miłego dnia, kochanie. A jak wrócisz, to myślę, że będzie już czekała na ciebie mała niespodzianka. Ostatnio tych niespodzianek jest tak dużo, że przestają mi się mieścić w głowie. Dobra, pędzę, bo naprawdę nie zdążę. Miłego dnia. Cześć, Marcin. Cześć, Dorota. Klient już na ciebie czeka. Trochę go przeciągnąłem, podałem mu kawę, ale dość mocno się spieszył i chyba nie miał zbyt dobrego humoru. Ach, trochę mi zeszło, nie mogłam znaleźć teczki. Dobrze, już do niego pędzę, dziękuję. Dzień dobry, pani Doroto. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, kochanie. Cześć. Jakiś wściekły klient na ciebie czeka. Lepiej uzbrój się w cierpliwość. Tak, już wiem, Marcin mi powiedział. Jak skończysz, to podejdź do mnie, mam do ciebie prośbę. Tak, jasne, kochanie. Dzień dobry. Bardzo pana przepraszam za małe spóźnienie. Takie korki. Eee, tak, ja jechałem przez praktycznie całe miasto i nie stanąłem w korkach. Ale dobrze, nieważne, cieszę się, że już pani jest. E, oczekiwałem dokumentów na maila, jednak dostałem informację zwrotną od asystenta, że mamy spotkać się osobiście. Nie rozumiem, dlaczego nie potrafimy szanować swojego czasu. Wyznajemy zasadę, że wolimy poznać klienta osobiście. Nie wiem, w czym problem. W tym problem, że ja nie mam czasu tułać się tutaj do was w korkach. Ha, przed chwilą powiedział pan, że nie było korków. Proszę mnie już tak nie łapać za język. Dobrze, bardzo proszę zapoznać się z warunkami naszej umowy. Jeśli będą one dla pana niejasne, to może pan do mnie podejść, wszystko wytłumaczę. Ja teraz mam to wszystko czytać? Jeśli uważa pan, że tego nie potrzebuje, to może pan od razu podpisać. Nie, no muszę znać warunki umowy. Nie może mi ich pani powiedzieć pokrótce? U nas nic nie ma pokrótce, proszę pana, więc jeśli to panu nie odpowiada, to proszę poszukać innego banku. Ale jest pani bezczelna. Dobrze, zapoznam się z tymi warunkami, ale już teraz nie jestem chętny na ich korzystanie, nawet jeśli będą niesamowicie dobre. Jakoś mi pana nie szkoda. Co za gbur. Tak szybko go spławiłaś?
Dałam mu całe ogólne warunki umowy do przeczytania. Niech się chłopak pomęczy. No co ty, aż tak cię wkurzył? Wkurzył to mało powiedziane. Był bardzo opryskliwy i bezczelny. Zresztą złapałam go na jednym słówku. Co tam chciałaś, kochana? Wiesz co, mam do ciebie prośbę, ale w związku z tym, że masz tyle obowiązków, to nie wiem, czy powinnam ciebie o to prosić. Ale coś się stało? Coś nie tak? Nie, wręcz przeciwnie. To błahostka, ale liczyłam, że mi pomożesz. Wiesz, ja nigdy nie planowałam takich rzeczy, a chciałam zrobić Amelce niespodziankę i zaplanować wakacje zagraniczne. Kompletnie nie wiem, gdzie tego szukać i na co się zdecydować, a nasze biura podróży jakoś nie mają wspaniałych ofert. Och, kochana, to cudowna wiadomość! Bardzo chętnie ci pomogę. Kiedy chciałabyś poszukać tych ofert? Myślałam, że może dzisiaj będziesz miała ochotę po pracy wpaść do nas na kawę. Amelka też by się bardzo ucieszyła, dawno cię nie było. Jasne, kochana, bardzo chętnie. Nie mam dzisiaj nic w planach, a w domu taki Armagedon, że chętnie od niego odpocznę. Super, no to w takim razie jesteśmy umówione. Idę do tego klienta zobaczyć, czy sobie radzi z przeczytaniem umowy. I jak? Coś panu wytłumaczyć? Może się pan poczęstować wodą. Dziękuję bardzo. No cóż, nie ukrywam, że oferta jest bardzo konkurencyjna, ale też nie ukrywam, że wściekłem się na panią. Nie powinna pani tak traktować potencjalnych klientów. Potencjalni klienci nie powinni tak też traktować dyrekcji. Rozumiem, że jesteśmy kwita. Niech pani będzie. Ma pani bardzo zacięty charakter. Dobrze, możemy podpisać umowę. Bardzo się cieszę. Oczywiście resztę załączników dostanie pan już drogą mailową, tak abyśmy nie musieli pana fatygować. No proszę, jednak się da. No widzi pan, to wszystko zależy od etapu naszej współpracy. Dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Do widzenia. Pani Doroto, mogę zająć chwilę? Nie mam zbyt wiele czasu. Coś się stało? Chciałabym poprosić o jeden dzień urlopu w przyszłym tygodniu. To nie jest dobry pomysł. Mamy ostatnio bardzo dużo pracy. Bardzo go pani potrzebuje? Tak, mam wizytę u lekarza. No to w takim razie proszę przynieść mi zwolnienie chorobowe, wtedy nie będzie problemu. Ale to wizyta prywatna. Z tego co wiem, lekarz prywatnej opieki medycznej również ma możliwość wystawienia zwolnienia lekarskiego, więc jeśli tu chodzi o taką wizytę, to czekam na zwolnienie i będzie pani miała wolne. Dorota, nie znałam cię od takiej strony, boję się cokolwiek powiedzieć. Tobie nic nie grozi. <laughs> No dobrze, to jak będziesz kończyć, to podejdź po mnie, pojedziemy razem. Jasne. Dzień dobry! Cześć, Amelko! Mama!
No pani bym się dzisiaj nie spodziewał, a Blanka przed chwilą została odebrana. Tak myślałam, że Majka nas uprzedzi, bo rozumiem, że moja córka ją odebrała. Tak, dosłownie minęłyście się panie, no może z pięć minut temu ją odebrała. Bardzo miło panie zobaczyć. Do zobaczenia. Dziękujemy. Chodź, Amelko, dzisiaj ciocia będzie z nami po południu. Super! Och, Amelko, jaki ty masz piękny pokój, ale trochę tu jeszcze pusto. Tak, pod koniec tego tygodnia ma spłynąć premia, dlatego też y, będę chciała kupić Amelce troszeczkę więcej rzeczy do pokoju dziecięcego. Proszę, to chociaż dostaniesz coś od cioci. Kotek, miau! Och, wspaniale trafiłaś, Amelka uwielbia kotki. Dobrze, kochanie, to pobaw się tutaj chwilę, a mama z ciocią usiądzie na chwilę do komputera. Dobrze. Jak ona już pięknie mówi. Powiem ci, że ostatnio tak się rozgadała, że sama jestem w szoku. To chyba w przedszkolu tak te dzieciaki się szybko uczą. Tak, faktycznie. Blania też już podłapuje coraz więcej słów. A ty, kochanie, nie masz jeszcze kanapy? Nie, wiesz co, taka długa historia. Przyjechała mi jedna kanapa, którą zamówiłam przez internet. Wyobraź sobie, że była tak uszkodzona w transporcie, że z dwóch stron miała podarty cały materiał. No i musiałam ją reklamować. Zanim kurier przyjechał, odebrał ją, zanim rozpatrzą reklamację, to minimum dwa tygodnie. No i zostałam bez kanapy, bo jeszcze nie zwrócili mi za tamtą pieniędzy. To może ja ci pożyczę, żebyś sobie kupiła nową. Nie no, przestań. Pamiętaj, że zarabiam teraz trochę więcej. Jeśli mogę ci pomóc, to bardzo chętnie. Nie, spokojnie radzimy sobie. Amelka ma łóżeczko i zazwyczaj tam siedzimy, jak się bawimy. A jak idę spać, to rozkładam sobie tą moją turystyczną matę. Och, podziwiam cię, że sobie ze wszystkim radzisz i jeszcze teraz chcesz zaplanować jej wakacje? Czuję, że muszę jej wszystko wynagrodzić. Ta dziewczynka tyle przeszła, a przy mnie staje się taka szczęśliwa. Mam nadzieję, że jak będziemy razem produkować tak wspaniałe wspomnienia, to będzie jej jeszcze lepiej. Och, trafiła na cudowną mamę. No dobra, to odpalamy stronę. Zobacz, tutaj jest taki ośrodek, który znalazłam, ale nie mam pojęcia, gdzie można tutaj zarezerwować miejsce. Wiesz, są takie platformy, pośrednicy. Oni bardzo często porównują ceny z kilku miejsc i bardzo często można znaleźć coś w bardzo atrakcyjnej cenie. No i tam też będziesz miała udostępnione kalendarze z możliwością wyboru danego terminu. A kiedy chciałabyś jechać? Myślałam o końcówce sierpnia, będzie to raczej pewniejsza pogoda. Chciałabym, żebyśmy jak najwięcej czasu spędziły na świeżym powietrzu. Najlepiej by było, jakby nie padało. Och, tak. Prognozy długoterminowe jeszcze nam nie pokażą sierpnia, ale faktycznie to chyba będzie najbardziej pewny termin.
Dobrze, mam jeszcze dwa ośrodki zagraniczne, ale tutaj już kompletnie nic sobie nie mogę poradzić, bo nie znam języka. Jesteś pewna, że chcesz jechać z Amelką za granicę, jak nie znasz języka? Myślę, że jakoś byśmy sobie poradziły. Kali pić, kali jeść, coś bym pokazywała. W sumie masz rację, można też poprosić o pomoc. Zazwyczaj w hotelu są tłumacze albo tak zwani konsulaci, czy jakoś tak. Tak, tak, masz rację, ale to czytałam, że zazwyczaj jak się rezerwuje wakacje z biura podróży, to tak jest. Możesz też mieć rację. Kurczę, dawno nigdzie nie lataliśmy. Po, poza moją operacją w Stanach, a tak wakacyjnie, to wiesz, kilka lat temu. Ej, ta oferta wydaje się fajna. Zobacz, jest all inclusive. Macie w ofercie śniadania i obiady, więc nie musiałybyście szukać nic na mieście. A tutaj jest też napisane, że jeśli nie skorzystasz z danego posiłku, to dostajesz zwrot na koniec pobytu. Ej, to wydaje się świetna opcja. Nie chciałabym bazować tylko na posiłkach w danym miejscu, bo może pozwiedzamy sobie miasto i będziemy jadły gdzieś tam. Zgadza się, wygląda bardzo fajnie. Zobacz, hotel usytuowany jest dwieście metrów od głównej promenady i od centrum. To wydaje się naprawdę świetna propozycja. Wiedziałam, kogo poprosić o pomoc. Zobacz, i jeszcze dzisiaj jest atrakcyjna oferta. Tutaj jest napisane, że jak zarezerwuję do dwudziestej czwartej, to będę miała dwadzieścia pięć procent zniżki. No to ja bym się nie zastanawiała. Powiem Ci, że ta cena za noc to jak za darmo. Może tu jest jakiś haczyk, może to jakieś oszustwo. Nie sądzę, ta strona wyłapuje takie rzeczy. Podejrzewam, że po prostu trafiłyśmy w idealny moment rezerwacji takiego terminu. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Chodź, zarezerwujemy i powiemy Amelce. Ale się ucieszy. Amelko, kochanie! Mamo! Mama ma dla ciebie niespodziankę. Już w sierpniu lecimy na zagraniczne wakacje. Będzie tam bardzo ciepło, będzie mnóstwo atrakcji, mnóstwo zabaw i będziemy zwiedzać przepiękne widoki. Wow, ale super! Dawno nie widziałam tej dziewczynki tak szczęśliwej. Ona dzięki tobie zyskuje kompletnie nowe życie. Nawet nie wiesz, jak mnie to cieszy. Chodź, zarezerwujemy, bo jeszcze ktoś mnie uprzedzi i zabraknie miejsc. Musisz tylko wpisać hasło. Gotowe! Zarezerwowane! Gratulacje! Lecicie na wakacje! Dziękuję Ci za pomoc, ale jestem szczęśliwa. Kochanie, co tak późno? Zaczynałem się już martwić. Ach, przepraszam, telefon mi się rozładował. Tak długo byłaś w pracy? Nie, Marzena poprosiła mnie o pomoc i byłam u niej i u Amelki. Co tam u nich? Wszystko w porządku?
Tak, ale wyobraź sobie, że też jeszcze nie mają kanapy. Powiedziałam jej, że mogę jej wyłożyć pieniążki, jeśli potrzebuje, ale odmówiła. Musiała złożyć reklamację na tą, którą kupiła, bo dojechała do niej cała podarta. Ojej, tak mi przykro. A jakiej pomocy oczekiwała od ciebie Marzena? Wyobraź sobie, że planuje wakacje z Amelką i poprosiła mnie o pomoc w rezerwacji terminu. Udało się, znalazłyśmy bardzo ciekawą ofertę all inclusive, no i udało się też zarezerwować na wybrany termin. Lecą na koniec sierpnia. Ale ta Amelka się pewnie cieszy, co? Wydaje mi się, że nigdy nie była na prawdziwych wakacjach, a dzięki Marzenie będzie miała naprawdę wspaniałe dzieciństwo. Można powiedzieć, że też dzięki tobie pomogłaś w całym tym procesie. Tak, bardzo się z tego powodu cieszę. Ta dziewczynka dzięki nam jest szczęśliwa. W końcu dopływają do nas same dobre wieści. Marzena planuje wakacje z Amelką i dzięki temu tworzy jej wspaniałe dzieciństwo. Oczywiście Dorota jako jej najlepsza przyjaciółka zawsze jej chętnie pomoże. A wy macie na kim polegać w swoim życiu? Tego wam życzę.